Cześć, witajcie u Zakopca. Dzisiaj chcemy przygotować śniadanko oparte o jajka, kawałek kiełbasy i to zielone, słuchajcie, to jest czosnek niedźwiedzi. Bardzo zdrowa rzecz, bardzo ją lubimy. Co ciekawe, spotkaliśmy ją też w Londynie, w ogrodach, w tych parkach, które tam są bardzo popularne. Też jest. Tutaj u nas w górach Tatrach jest na wiosnę przez dość długi okres. Rozsiewa się praktycznie wszędzie. Można powiedzieć jak chwast. Zaczyna rosnąć, ale warto właśnie z tego korzystać. Dzisiaj przygotowujemy z tego śniadanko.
Starczy czy więcej?
Tyle starczy nam? Starczy.
A ty lubisz, to może więcej.
Starczy. Dobra, starczy na razie. Zabieramy się do smażenia. Będziemy smażyć dzisiaj na oleju kokosowym. Troszeczkę rozpuścimy. Czosnek, który trzeba przemyć oczywiście, jak coś z pola mamy z ziemi. Jakieś ślimaki, nie ślimaki, robaczki, pajączki mogą być, także warto to usunąć. Chyba że ktoś lubi, to smacznego. Kiełbaskę pokroimy drobno.
No masz, niekoniecznie bardzo.
<clears throat> Kiełbaskę wrzucamy na patelnię. Trochę podsmażymy. Teraz przygotujemy czosnek niedźwiedzi, pokroimy go delikatnie. Kiełbaskę dobrze przemieszać czasami, nam się nie spaliła. Niestety gór dzisiaj nie będzie widać, wybaczcie nam. Gotujemy bez, bez giewontu, bez czerwonych wierchów. Dodamy jajka, wcześniej wbijemy do miski, żeby wszystkie naraz wrzucić, nie wbijać po kolei.
No. Teraz dodamy od razu czosnek niedźwiedzi. Dajemy dużo, bo my bardzo go lubimy w tej wersji. Z niego można różne rzeczy zrobić, też pokażemy. Jeżeli oczywiście kiełbaska, kiełbaska była słonawa, czy tam boczek, czy coś innego, bekonik jakiś użyjemy, to nie musimy solić, bo soli też nie, nie, no nie za dużo, to nie za zdrowo. O, takie coś się nam robi. Oczywiście pieprz, inne przyprawy wskazane, jeżeli ktoś lubi, także można dodać. No, mamy już gotowe. Będziemy jeść bezpośrednio z patelni, także życzymy smacznego. Oczywiście zapraszamy do obejrzenia innych przepisów z niedźwiedziego czosnku na naszym kanale na YouTubie U Zakopca i na fanpage'u U Zakopca na Facebooku.